Guys, oficjalnie Natalia odebrała mnie z egzaminu i uwaga, zdałam teorię państwową. W ostatnim vlogu, który wleciał parę dni temu, powiedziałam wam, że mam termin na państwową teorię, ale wam nie mówię kiedy, żeby nie było presji. I tak stres u mnie był mega mocny, ale no to wiadomo, że zawsze tak jest. Mimo to zdałam i Natalka jeszcze po mnie przyjechała. Teraz jedziemy sobie na jakąś świąteczną kawkę, żeby to uczcić i po prostu no lepiej być nie może. Jeszcze śnieg za oknem, także zapowiada się bardzo ciężki, ale w sumie bardzo produktywny i fajny tydzień. Jesteśmy bardzo mądre z Natalą, bo w pierwszy śnieg po prostu tej zimy my we dwie w Air Force'ach.
Okej, chciałabym zauważyć, że jak na dworze było po piętnaście stopni, chodziłyśmy w martensach.
Też ja byłam na Harrym w Martensach, gdzie to był lipiec trzydzieści stopni, ale jak już jest śnieg, co wy? Ale wiecie, czemu ja ubrałam te buty? Bo miałam w zamiarze ubrać Martensy, ale stwierdziłam, że skoro te buty stoją w domu i są ciepłe, a tamte Martensy są zimne w szafie, no to ubieram ciepłe. A teraz przemakają mi trochę nogi, ale dobra, i tak jedziemy tylko do autka i jedziemy do szkoły, żeby się nie spóźnić. Ale no trzeba było, kochani, stanąć na kawce, <laughs> żeby świętować to, że zdałam. Guys, wyszłam ze szkoły, jest cały czas śnieg, ja już mam taki świąteczny vibe. Pozwoliłam sobie słuchać świątecznej muzyki pierwszy raz, w sumie w tym roku. Ja już nie mogę doczekać się vlogmasa, świąt. Teraz lecę na autobus po szkole, mam angielski, potem siadam do nauki, ale mimo wszystko ten zdany egzamin dał mi taki vibe. Pewnie jakby było w drugą stronę, chociaż nie zakładałam, że tak będzie, to bym była teraz taka zła i pewnie bym w ogóle nie nagrywała tego vloga, ale jak zdałam, wszystko poszło po mojej myśli, to teraz mam chyba cudowny tydzień. Pomimo że bardzo ciężki, bo dużo się dzieje, to mam nadzieję, że każdy dzień będzie jak poniedziałek. No i kochani, mamy w końcu dobrą jakość, bo rano z tego stresu przed egzaminem zapomniałam w ogóle wziąć aparatu ze sobą. A ja teraz, kochani, siedzę przy biurku i liczę zadanka z kombinatoryki, bo mam niedługo sprawdzian. I w ogóle nie będę ukrywać, zobaczyliście już za mną nową szafkę. Jakby chciałam zrobić film z dekorowania mojego pokoju i właśnie przez to też zamówiłam tą szafkę. Po prostu jej potrzebowałam, ale przy okazji, wiecie, nagrałam wam cały proces jej skręcania, natomiast nie wyrobiłam się z pozamawianiem wszystkich ozdób do mojego pokoju przed tym okresem świątecznym. Tak naprawdę zaraz już jest vlogmas, więc będę musiała już zamawiać te rzeczy świąteczne. Powiem wam, że tak naprawdę ten zdany egzamin sprawił, że miałam dzisiaj dobry humor cały dzień, ale jako że na teorię uczyłam się cały weekend, to teraz po prostu nie jestem nauczona ani na sprawdziany dwa w sumie z polskiego, w tym taką maturę ustną, no i na tą matematykę, a kombinatoryka to jest dział, którego ja nie ogarniałam. Także będę to sobie teraz robić. To był naprawdę szalony dzień i jakby w tym tygodniu właśnie tak będzie. Plus no mam termin na egzamin praktyczny, Więc teraz jeszcze muszę robić jazdy, wiecie o co chodzi, bo trzeba do egzaminu oczywiście mieć już jakby wyjeżdżone wszystkie jazdy, czego ja zrobionego nie mam, więc jeszcze w ten mój napięty grafik muszę wcisnąć naprawdę sporo, sporo jazd. Ale uda mi się, kochani, <laughs> jakby to wszystko jeszcze zostawiłam sobie na czas vlogmasa. Jest dobrze. Miałam trochę powiedzieć o tym teoretycznym, ale nie wiem, czy jest co mówić, bo po prostu trafiłam na tak super pana, który nas pilnował. On się cały czas uśmiechał, on coś sobie zażartował na początku i była, pomimo że mega stresująca atmosfera, to bardzo miła. Napisałam, zdałam w ogóle na sto procent, nie zrobiłam żadnego błędu. Cieszę się, że nie musiałam myśleć nad tymi pytaniami, tylko że faktycznie przerobiłam całą bazę pytań. Wszystkie egzaminy, które tak naprawdę robiłam, to wychodziły mi e, wyniki pozytywne i właśnie przez to ja po prostu szłam z nastawieniem, że ja już to po prostu zdałam, że to jest tylko formalność, także cieszę się, naprawdę cieszę się, że mam to za sobą. No teraz to już tylko praktyka, czyli ta gorsza część, ale uważam, że już teraz jestem super kierowcą, więc oby mi też poszło. Jest zimno, guys, nie powiem. Do tego jeszcze leży śnieg na drodze, więc jest ślisko, cudownie. Czy najprawdopodobniej witam się z wami kolejnego dnia tego vloga w tym samym miejscu, w którym go wczoraj skończyłam? Być może, ale tak słuchajcie, dzisiaj prezentuje się mój dzień, a więc byłam od rana w szkole. Jest teraz trzynasta dwadzieścia, ja mniej więcej od dwunastej z minutami jestem w domu. Zrobiłam sobie kawusię, siedzę przy matmie, no bo przy czym innym mogłabym siedzieć. Myślę, że dla was ani to przyjemne, ani to ciekawe, więc jak już będę wychodzić z domu, znowu to się do was odezwę. Idę sobie na kory i powiem wam, że może tego tak nie widać w aparacie, ale ten las wygląda tak creepy, bo jest śnieg i do tego mgła okropna. I am kinda scared, a z drugiej strony jest tak świątecznie, magicznie. Witam kochani w kolejnym vlogu. My z Natalią same w klasie, as always. Robimy sobie piknik na geo, bo jest już późno i potrzebujemy motywacji, więc herbatki. Ten kubek w ogóle stoi tutaj już nie wiem ile, trzy lata w szafce Natalii w ogóle. I zamierzamy sobie zrobić herbatkę, jeszcze mam te bananki w tortilli. Mam nadzieję, że przeżyjemy teraz te dwie ostatnie lekcje i potem zobaczycie, co się będzie działo, bo dzisiaj wychodzi drwal. Guys, czuję się spełniona w tym momencie i coś więcej na szczęście nie potrzeba. Tak mnie śmieszy to, że codziennie przez to, że ten tydzień jest tak stresujący, zapominam aparatu, a potem nagle po południu wracam do was z aparatem i po prostu w takim stanie. Ale słuchajcie, byłam na drwalu, był oczywiście przepyszny, co prawda w tym roku on już tyle kosztuje, że to jest masakra. No ale nie o cenach drwala chciałam wam powiedzieć, e, tylko o tym, że siedzę przy polskim tym razem. Guys, jestem okropna dzisiaj, nawet jeszcze się z wami nie przywitałam. A już jestem po lekcjach, w sensie po kilku lekcjach, no i po jazdach. A teraz znowu lecę do szkoły. My już w ogóle jesteśmy w aucie.
Wystarkowałam tutaj.
W ogóle nie nagrałam naszych pierogów, jak jadłyśmy.
Może, może
Założyłam w ogóle BeReala dzisiaj. W każdym razie jedziemy z dziewczynami na inwentaryzację. I ogólnie to Tyle co chciałam powiedzieć, po prostu jedziemy do pracy, wrócimy w nocy. Jutro na rano znowu będę miała do szkoły.
Idziemy na siłownię.
Ale to zobaczycie już jutro, dzisiaj naprawdę intensywny dzień, bo dużo do szkoły miałam rzeczy. Ten sprawdzian z polskiego w końcu nie zostałam zapytana, cieszę się bardzo. No i do zobaczenia może w Gorzowie, bo nie powiedziałam, że w ogóle jedziemy do Gorzowa. Nasz kierowca nas zawozi.
No, pokazuję trochę czasu, więc jesteśmy na styku. I to widać w telefonie, jak tam mgła tak leci?
No. No i kochani, mamy mój wymarzony, upragniony piątek. Powiem wam, że po wczorajszym dniu dzisiaj przyda mi się taki dzień luzu. No dobra, może to nie będzie dzień luzu, bo słuchajcie, teraz jest ósma rano. Ja wróciłam wczoraj z pracy o drugiej w nocy, więc naprawdę nie spałam dużo. Spałam może z pięć godzin. No a wiecie, trzeba się aktywować, trzeba lecieć dalej. Więc ja, słuchajcie, będę miała pierwsze jazdy w tak mocnej mgle, także zobaczymy, jak to będzie, bo jeżeli już nawet aparat pokazuje, że jest mgła, to tym bardziej musicie mi wierzyć na słowo, bo na żywo wiecie, że to wygląda o wiele, wiele gorzej. Po tych dwóch godzinach jazd odwożę się do szkoły, mam normalnie lekcję, no a potem lecę na siłkę. Tak naprawdę w końcu, bo nie było mnie tam bardzo, bardzo długo, więc się mega cieszę. Jak na razie to nie mogę się spóźnić na jazdy i muszę mieć outfit na wygodnie. W ogóle mam bluzę z Nike'a mojej siostry i skiety mojej siostry, także moja siostra dzisiaj sponsoruje mój look. Biegnę, żeby się nie spóźnić, mam nadzieję, że przeżyję ten dzień, ale będzie super. Już jak przeżyłam wczoraj, to dzisiaj będzie ekstra. No i jestem po jazdach, idę właśnie sobie do szkółki, jest dziesiąta trzydzieści i powiem wam, że były moje drugie jazdy we mgle, ale nigdy nie jeździłam w aż takiej. W sumie cieszę się, że miałam taką okazję zrobić to jakby przed egzaminem, bo teraz wiem, że w sumie nie mam się czego bać, bo no teraz już nie ma aż takiej mgły, ale było strasznie. Patrzcie, jak my się zmeczowałyśmy. Skiety te same, buty te same, spodnie te same. Ona ma czarną górę, ja też mam czarną górę.
Mamy siatę.
Daga to samo. Obydwie mamy siaty i Daga <laughs> tak samo.
I obie.
Pokaż skiety i buty. No, no właśnie.
A ty masz te niskie.
Dotarłyśmy na siłownię, e, także pierwszy raz od dwóch tygodni chyba będę teraz ćwiczyć, zobaczę. Chciałam coś nagrać, ale boję się, bo ja sama od, wiecie, dwóch tygodni nie byłam i teraz jeszcze jestem na trochę innej siłowni, w innym miejscu. Bo przyjechałyśmy teraz na Makową i nigdy tu nie byłam i tak zobaczę. A jak wam mówiłam, ci po prostu szalony dzień, ja tyle rzeczy robię. Teraz jestem u Justy na przykład i po prostu my się spotkamy raz na miesiąc, ale jak już się spotkamy, to po prostu do nocy.
Jakbyśmy się spotykały raz na miesiąc, to byłoby dobrze.
Więc kochani, szykujcie się na vlogmas z Justą.
Błagam bez hejtu, błagam bez hejtu. Boże, jakie to jest w ogóle zabawne.
Jak się w grudniu będziemy więcej widzieć, to Justa będzie na vlogmasie, a musi być na vlogmasie.
To jest super!
I'm done, I'm done. Ten vlog nigdy nie jest normalny. Vlogi na moim kanale nie są normalne.
Ej, a obróć mi to i ja będę twoim kamerzystą. Ej, zatrudnij mnie.
Mam kamerzystę na vlogmasa.
No! Ja mogę cię nagrywać. Deal. Ale essa.
Nie wiem, co miałam
Ja, be- ja będę ci robić takie rzeczy.
powiedzieć. Zosia stwierdziła, że to jest...
Czekaj, bo... I będę jak Przemek Pro.
Happy, happy, happy. Happy, happy, happy.
Dziękujemy za oglądanie tego tygodniowego.
Nie, ja wolę ten profil.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie tego tygodniowego vloga. Mam nadzieję, że nie było za mało materiału, ale widzicie, że ja bardzo szybko żyję. Ja robię rzeczy i ja zapominam niestety o kanale, ale we vlogmasie się wyrobię. Jak będzie...
Julka się dla was stara. Lajki dla Julki. Trzy, dwa, jeden. Julka!
Myślałam, że powiem pa!
A.
Buziaki, pa!
Pa! Wiesz co było, tak to się wyłącza.
To będzie na YouTubie. A to jest przebitka?
No to jest do twojego filmu.
No ale to jest przebitka czy co?
Nie wiem, sobie zrobisz tym, co chcesz.
Aha. Guys, mgła jak była, tak jest dalej. Ja w ogóle wracam od Justyny. Sorry za ten chaos, który był wcześniej, ale ja staram się, żeby moje vlogi były mega takie, powiedziałabym, prawdziwe. No i tutaj pokazałam wam po prostu część mojego spotkania z Justyną. Bawiłyśmy się serio świetnie. Teraz wracam do domu. Ogólnie ja nie lubię bardzo wracać autobusem po ciemku, więc będę sobie z wami troszkę gadać. No i co, lecę do domku. Tak się cieszę, że jest weekend, że ten tydzień się kończy, że wszystko, co chciałam, to zrobiłam. Cudownie.
Kochani, jestem już od paru godzin w domu. Szczerze mówiąc, ten tydzień był mega ciężki i ja nie mam zielonego pojęcia, czy jest wystarczająco materiału, żeby wrzucić wam ten film, bo ja tak naprawdę mam wrażenie, że w ogóle nie nagrywałam. Dosłownie łapałam za aparat i telefon w każdej wolnej chwili i przez to teraz czuję się taka trochę przytłoczona, bo wiem, że zaczyna się jeden z cięższych okresów tak naprawdę w roku, jak nie najcięższy, bo wiecie, że grudzień to jest czas przynajmniej dla mnie ogromnej pracy. Chciałam wam też powiedzieć właśnie tą drugą stronę medalu i to, że teraz czuję się tak, jak się czuję. Chyba po prostu jestem zestresowana jak na razie wszystkim tym, co nadchodzi, ale z drugiej strony jestem też podekscytowana, więc myślę, że wstanę jutro rano z nową motywacją, ale to ewidentnie jest znak od mojego organizmu, że potrzebuję odpoczynku. Także teraz będę się z wami, słuchajcie, już żegnała. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu. Wpadajcie na mojego Instagrama i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki, pa!
Ilusiek śpiący na koniec filmu, albo już nie śpiący.